Dzień dobry i witam u Aziego. Dzisiaj robię dużą michę indyjską z własnego przepisu. Składniki podobne do poprzednich, czyli potrzebujemy czosnek. Ja mam główkę tutaj, bo gotuję przynajmniej na 6 osób dzisiaj. Około 15 małych papryczek zielonych chili i 3 łyżki stołowe imbiru drobno posiekanego, 3 duże cebule w piórka. Do tego potrzebujemy suche przyprawy. Tu mam liść laurowy, 3 czerwone suszone chili, łyżkę stołową kuminu, 10 ziarek mam tutaj goździków, 6 ziarek, około 6-7 ziarek kardamonu i łyżkę stołową gorczycy palonej. Następnie suche przyprawy, łyżeczkę do herbaty cynamonu i łyżeczkę pieprzu tak samo malutką. To są tylko dwie małe łyżeczki. Następnie porcje są w łyżkach stołowych. To jest kurkuma suszona, czosnek w proszku, kolendra w proszku, kumin w proszku, curry powder, proszek curry, ale tylko z liści, nie gotowa mieszanka. I będziecie potrzebować do smażenia olej z kokosa, kokosowy, później do sosu mleczko kokosowe, pomidory w puszce, soczewice chickpeas i w moim wypadku, to jak to się mówi, wyczyściłem lodówkę. Mam tu 3 papryki żółte, 2 papryki czerwone, 3 duże marchewki, jedną małą dynię i jeden mały kalafior. Na rozgrzaną patelnię, w moim wypadku to jest gar duży, bo dużo będzie, dużą łyżkę oleju kokosowego. Pewnie ktoś mi powie, że oleju się nie używa na gorąco, ale w tym wypadku ja potrzebuję smak kokosa.
Powiem wam, że kokosik sam rozpuszczony już ładnie pachnie. Następnie lecimy papryka, imbir i czosnek. To podstawa, jak już was nauczyłem. Przesmażamy to przez chwilę. I trzymajcie to na dużym ogniu, żeby to się ładnie wszystko smażyło. Dosypałem tutaj drugi półmisek z papryczkami chili, liściem laurowym, gorczycą i kuminem. Na to leci cebula. Pamiętajcie, żeby to dobrze wymieszać, bo gorczyca się przykleja do dna. Sugeruję szczyptę soli dodać od razu do cebuli, żeby zmiękła. Bo musicie to przesmażyć, aż cebula zbrązowieje. Może być potrzebne trochę wody do podlewania. I dusimy to do momentu zmięknięcia. Do tak zeszklonej cebulki z suchymi przyprawami, praktycznie z naszymi ziołami bym powiedział. Czyli mamy podstawę. Dodajemy teraz pomidory w puszce. Jeszcze trochę przeleję wodą. Muzyka. No, muzyka akurat nam gra dzisiaj. O. I pamiętajcie, że jak się przypala troszkę z dołu, to jeszcze lepiej, bo nam smaku nada to wszystko. Teraz do tego pojemnik właśnie z proszkiem. To jest właśnie gotowa mieszanka już curry wytworzona przeze mnie. I zapomniałem dodać, że tu jeszcze łyżeczkę mango proszku dosypałem. To mieszamy razem wszystko, żeby połączyło się w jedną pastę.
I pamiętajcie, że moje curry akurat te będzie strasznie ostre. Coś na zasadzie vindaloo. Pomimo, że będę miał mleczko kokosowe, które zniewala paprykę chili. Dolewamy mleczko kokosowe. I po połączeniu tych składników damy temu się zagotować na około 10 minut i dorzucimy resztę warzyw. Czyli te curry jest bardzo proste. Czas gotowania bym powiedział około godziny do półtorej, żeby nam się warzywka ładnie rozgotowały i dały smaku. Możecie dodać również kostki warzywnej, bo widziałem w przepisach, że używają kostki warzywnej, żeby nadało bardziej smaku. Ja dzisiaj jestem przyjazny dla wegan, gdzie sam się też wkręciłem w to. I już można powiedzieć, że praktycznie tydzień jadę na tylko roślinkach i całkiem dobrze się czuję. Mamy już połączone. I tak niech tam się to chlupie. Przykrywkę zaraz założę i niech się nam chlupie około 10 minut. Zapaszek też jest. Praktycznie byście mogli już serwować to z ryżem. Ale my nie poddamy się i robimy dzisiaj z warzywkami. Dosypujemy naszą mieszankę warzywną. I powiem wam, że curry przyjmie każde jedno warzywo. Ja mam trochę dużo tego dzisiaj. Ale cóż, trzeba nakarmić armię. To jest dużo. Może będzie potrzebne trochę wody podlać, jak będzie za mało płynów w waszym wypadku. Ja raczej też podleję. I na pewno ściszę gaz teraz. Z tego właśnie dużego gazu ściszam na malutki. I wszystko łączymy. I bym powiedział, że takie właśnie oto curry będzie nam się dusić przynajmniej pół godziny. Czym dłużej, tym lepiej. Nie zważajcie na to, że się rozgotują warzywa, bo koniec końcowi curry zwykle jest rozgotowane i tak, i tak. Nie ma to jak duży, soczysty gar. Jeszcze myk, curry zawsze jest lepsze na drugi dzień. Tak jak z bigosem. Tylko że nasze bigosiki się gotuje po 3 dni. I musi się przypalić wtedy. Widzicie, mam mało płynu. To troszkę wody. Koło szklanki w moim wypadku. I tak wyparuje później i tak ta woda.
I tu jeszcze mam chickpeas, czyli tą soczewicę. Trzeba trochę białka dodać, nie tylko same węglowodany. W końcu jako wegan w tym wypadku muszę żyć na czymś i ciężko, ciężko jest załapywać właśnie dużą ilość białka. Po godzinie gotowania tak właśnie wygląda oto curry. Kalafior zagęścił wszystko ładnie. Widzicie, jak jest? Jest gotowe do serwowania. Tak właśnie warzywne curry wygląda. Jest bardzo ostre. Do tego ryż z kuminem i kurkumą. Także dziękuję wszystkim serdecznie za oglądanie. Życzę smacznego i proszę zostawcie subika, subskrybujcie, naciśnijcie dzwonek, podajcie notyfikacje, żeby wam przychodziły od razu moje filmiki, jak tylko wyrzucam je. No i co, w komentarzach piszemy, co byście chcieli zobaczyć więcej. No i co myślicie o tym. Wasza opinia tu jest bardzo ważna dla mnie. Także dziękuję serdecznie i do zobaczenia.